Widzimy, proszę Państwa, ten moment, kiedy e, pracownicy kas nie życzą sobie. O, to jest ten moment. E, Jest godzina, zaraz zobaczmy na telefon. E, Proszę bardzo, biuro obsługi klienta. Tak właśnie wygląda biuro obsługi klienta. Jest godzina, a jest godzina, która to jest godzina? Która jest godzina? czternasta czterdzieści trzy. O godzinie czternastej czterdzieści trzy, gdy tylko wyjąłem kamerę, proszę bardzo, wszystkie te a, mm, okienka się nagle zamknęły. Proszę Państwa, mamy do czynienia z wyłudzeniem dużych ilości pieniędzy na dużą skalę, z dużej grupy ludności. No i właśnie tak to wygląda. A w tle, proszę Państwa, duży, piękny stadion, za który my wszyscy z naszych podatków zapłaciliśmy. I memento, kiedy esbecja, kiedy P R L-owcy biorą się za cokolwiek, to potem tak to wygląda. Dla Telewizji Narodowej Eugeniusz Sendecki. No i przyjechaliśmy do komisariat policji numer sześć w Gdańsku, gdzie złożę formalne zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa, malwersacji znacznego mienia na niekorzyść znacznej grupy ludności. No i zobaczymy, co z tego wyniknie.